Siemanko widzowie, dzisiaj to jest taki nie odcinek ze Stumble Guys, ale nagram taki odcinek ze prawdziwego życia z moim kolegą. To jest mój kolega, no kuzynem.
Kuzynem.
To jestem ja, to mój kolega, żebyście się nie pomylili. Dobra, dzisiaj zapoznacie mój ogród, jak wygląda, co tu jest w ogóle. Tu mam moje róże. Róże. Tu jakieś kwiaty też. O kurczę. Jakby co? To nie wiem ile, ale chyba krótko to potrwa, bo u nas śnieg pada.
No niestety śnieg pada.
No. I jeszcze mi może telefon zaśnieżyć. Tego tu jest taki schron przed burzą na przykład, jak deszcz pada.
Tylko że z drewna zrobiony,
No, z drewna.
więc nie bardzo się nadaje na schron przed burzą.
Tak. No. Tu jest mój sąsiad. Mieszka. Oto tam. Ale sąsiad nie jest ważny.
A tutaj jest ogródek.
A tu jest mój ogródek. Dziadek tu zasadzał rośliny. Tu drzewa jakieś młode rosną. Chyba jabłonki się rozsadziły. I tak. Tu pamiętam, na tym drzewku rosną winogron. Tak. Tu rosły maliny, ale jeżeli ktoś chce na lato maliny, to piszcie komentarz, gdzie mieszkacie, a ja przyjadę i dam wam przepyszne maliny. Są żółte, czerwone też są, no i tak dalej. A tak w ogóle, jeżeli ktoś chce ze mną zagrać w jakąś grę typu Roblox, Stumble Guys, to serdecznie zapraszam. Napiszcie komentarz, jaki macie nick, ja was zaproszę i będzie fajnie. Ale na razie lecimy do szopki. To jest szopka, w której rosną pomidory. Pomidory tu rosną. Ten świerk, to jest świerk. Tu mam taki mini las, jakby co. Tu mam taki...
Jeszcze pokaż im psa.
O, a to jest mój pies.
Kurwa.
Zobaczcie. Wygląda jak lis, bo jest rudy, ale nie. To jest pies. Nagrywamy. Dobra, chodź tutaj. Ale mi trampolinę zaśnieżyło. Dobra. Chodź.
Jak widzieliście, to jest drzewo. Drzewo. Zwykłe drzewo, tu tylko liście na tym drzewie rosną, nic więcej. Chodź. Chodź. To jest auto. Tu coś się stało. A, to nie. Tak, idziemy. Teraz.
A oni wiedzą, jak wygląda twój dom?
Nie. Ale jak wbijecie 10 łapek w górę, to chętnie nagram odcinek z prawdziwego życia po moim domu. Jakby co, to na razie tak go zobaczycie. Ale w środku jeszcze nie. Ale jak wbijecie 10 łapek w górę, no to oczywiście nagram odcinek w moim domu, w środku i poznacie potem mój dom. Będą też odcinki czasami z moimi kolegami, czyli jak teraz, bo to jest mój kuzyn. No, na razie kurtkę.
Kuzyn Filip.
No, Filip. Jak mój kanał się nazywa Leon, no to chyba wiecie, jak mam na imię. A tu jest moja Mercedes.
Mercedes-Benz
Mercedes-Benz. Oczywiście. I tak, ma 6 biegów, kilka koni mechanicznym, a tam stoi Alfa Romeo za tymi krzakami. Chodźcie tu, bliżej będzie. Czekaj, jak tu przejść, bo tu rośliny nam zasłaniają. Chodź! Patrzcie. Tu jest Alfa Romeo.
Romeo.
Na nim można jechać na trybie dynamicznym, gdzie silnik głośniej buczy. Dobra. I no, tu rosną oliwki na tych drzewkach.
Głośniej buty? Kolczaste chyba.
Tak, to są oliwki, ale takie kolczaste. Dobra. To wiem, że to jest krótki odcinek, może będzie krótki, ale na pewno 14 minut będzie. O kurczę, ale mi ręce już marzną. Dobra. Chodź. O Jezu, mój pies się rozpędził. Pa. Pokazałeś twarz, ale dobra.
Już koniec odcinka?
O! Tu jest. Tu jest mój pies.
Zuza.
Czekaj. Ja chcę go wam z bliska pokazać.
Zuza. Zuza.
O! Patrzcie.
Zuza, chodź.
To jest mój pies. Tam. Tam widzicie.
Zuza, chodź. Chodź.
Dobra.
Chodź, Zuza. O.
O! Zuzia! Jest i Zuzia. To jest zwariowany pies, który dostał...
I dosyć szybko biega.
No właśnie przebiegł chyba wlazł do szopki. Chodź.
To teraz może chodźmy i go stamtąd wyciągnijmy. Tam jest!
A, tam jest. A to on sobie niech w lasku chodzi, bo mu to się podoba przy tych drzewach.
No.
Chodź.
Mi też.
No, bo to jest fajne przy tych drzewach.
A tutaj mamy ośnieżoną trampolinę.
No już wam pokazywałem. Wystarczy zobaczyć. O Jezu, aż mi śnieg po palcu przeleciał. No dobra.
Tutaj mamy
Karmnik dla ptaków, ale jutro go chyba ściągnę, bo już ptaki mało przylatują. To jutro jakby nie będzie.
fajne wiatraki.
No. Wiatraki moje.
Pokażemy wszystkie.
No, tu jest jeden taki
I też jest piaskownica.
i piaskownica. To była kiedyś kuweta kota, ale kota już nie ma, bo no niestety przejechał go samochód.
Bo przejechał go samochód i zginął.
Chciałem wam pokazać mojego kota na 1000 lajków, ale nie. Ale mam jeszcze shortsa z moim kotem 22-sekundowy, którego może wyślę, jeżeli obiecam wam. Na razie nie obiecuję, ale jak obiecam, to chętnie pokażę mojego kota, którego już nie ma. Więc tak. ADHD dostał mój pies. Nie! Pokazałem twarz. Nie, żartowałem. O! Co to jest? Pa! Jaka kula śnieżna.
Co to jest?
Nie wiem.
Liście jakieś. O, będzie ADHD!
O nie! Ona zjadła dużo liści!
Będzie ADHD!
<laughs> Nie!
200% baterii!
O nie.
No i dawaj ADHD. No, pokaż widzom to ADHD.
Myślałem, że to do mnie.
Chyba nie działa ADHD.
Chyba nie. Może za mało.
To może przyspiesz.
Nie wiem. Chodź. Nie wiem.
Zuza! Idź tam, tam. Tam. Biegnij. Chyba.
Zuza!
Poszło nie tak.
Zuśka!
Zuza.
Zuzia!
Zuza.
Kurczę! Zuzia! Zuzia! Chodź tu! Jeszcze raz! Nie działa.
Nie działa.
Dobra, to nie jest odcinek mojego psa, tylko pokazywania domu. W sensie ogródka, nie domu.
Jeśli dacie dużo łapek w górę, to może
Tak, to nagramy dłuższe odcinki.
to nagramy odcinek nawet może i o psie.
No właśnie.
To zależy od ilości łapek. Ale na pewno, jak dużo dacie, to na pewno nagramy.
Tak. A jeżeli chcecie... Dobra, jednak obiecam wam tego kota. Jeżeli zostawicie 50 łapek w górę, to przyznaję, wysyłam na YouTube'a tego shortsa.
A jak więcej niż 50, to może i pokażemy psa. O psie.
Ale już było.
Odcinek.
Dobra, jeżeli wbijecie ponad 50 łapek w górę, wysyłam dwa filmiki z shortsy z moim kotem. Dwa. Na razie.
Może już kończymy odcinek.
Dobra. Nie, jeszcze 3 minutki.
Dobra.
Dobra. Zobaczcie. Mój pies chce chyba wyjść. Dawno nie był na spacerze. Naprawdę?
Lepiej go nie wypuszczać.
No lepiej nie. Dobra.
Lepiej nie.
Widzowie, jednak chyba kończymy, bo mi już ręce marzną od tego mrozu. Dlatego pa, pa, widzowie. Pa. Możesz się pożegnać.
Buziaczek.
No, pa.